Rozdział 11. Nie. Zakręciło mu się w głowie. Otworzył usta, ale nie potrafił wydobyć z siebie głosu. Patrzył po kolei na wszystkie twarze, szukając pomocy. W końcu odezwał się ojciec. Dużą, spracowaną dłonią głaskał matkę po głowie i patrzył na swoją rękę. Dzisiaj o świcie znaleźli tę dziewczynę, Barków, w strumieniu. Niemożliwe, powiedział cicho, odzyskując głos. To niemożliwe. Leslie nie mogła utonąć. Przecież ona umie dobrze pływać. Ten stary sznur się zerwał. Ojciec tłumaczył cicho i nieubłaganie. Najwidoczniej musiała uderzyć się w głowę, kiedy wpadła do wody. Nie. Jess potrząsnął głową. Nie. Ojciec spojrzał na niego. Przykro mi, synu. Nie! Krzyknął. Nie wierzę. Oszukujecie mnie. Rozejrzał się nieprzytomnie naokoło, szukając kogoś, kto potwierdziłby jego podejrzenia. Jednak wszyscy mieli opuszczone głowy, oprócz Maybelle, której szeroko otwarte oczy pełne były przerażenia. Leslie, a co będzie, jak umrzesz? Co się z tobą stanie, jak umrzesz? Nie, powiedział wprost do Maybelle. To kłamstwo, Leslie żyje. Odwrócił się i wybiegł, trzaskając drzwiami. Pobiegł do głównej drogi, a potem na zachód, uciekając od Waszyngtonu i Millsburga i domu starego Perkinsa. Nadjeżdżający samochód zatrąbił, minął go łukiem i znów zatrąbił. Lecz Jess nic nie słyszał. Leslie nie żyje. Dziewczyna. Sznur zerwał się, wpadła. Ty, ty, ty. Słowa wybuchały mu w głowie. Bóg nie żyje, ty, Leslie nie żyje. Nie miał już siły, ale biegł dalej, potykając się, bojąc się zatrzymać. Jak gdyby w przekonaniu, że dopóki on biegnie, Leslie żyje. Wszystko zależało tylko od niego, musi biec. Za sobą usłyszał warkot ciężarówki, lecz nie mógł się obejrzeć. Spróbował biec jeszcze szybciej, lecz ojciec wyprzedził go, zatrzymał samochód, wyskoczył i podbiegł do Jessa. Chwycił syna na ręce, jak gdyby był małym dzieckiem. Przez dobrych kilka chwil Jess kopał i walczył w mocnym uścisku. Potem poddał się odrętwieniu, które pragnęło się wydostać z zakamarków jego mózgu. Walczyło o to, żeby się wydostać na wolność.
Oparł się o drzwi ciężarówki i pozwolił głowie uderzyć o szybę. Ojciec prowadził sztywno, bez słowa, raz chrząknął, jakby miał zamiar coś powiedzieć, ale spojrzał na Jessa i zamilkł. Kiedy podjechali pod dom, ojciec się nie ruszył. Jess wyczuł jego wahanie. Otworzył drzwi i wysiadł. Zupełnie odrętwiały, poszedł do domu i położył się na swoim łóżku. Obudził się gwałtownie, przywrócony do rzeczywistości pośród czarnej ciszy domu. Usiadł sztywny i drżący, mimo że był całkowicie ubrany w kurtce i trampkach. Z sąsiedniego łóżka słyszał oddechy młodszych sióstr, tak dziwnie głośne i nierówne w ciszy. Musiał go obudzić jakiś sen, choć nie pamiętał, co mu się śniło. Pamiętał tylko uczucie strachu. Przez pozbawione firanek okno widział róg księżyca i mnóstwo roztańczonych, migotliwych gwiazd. Przypomniało mu się, że ktoś mówił o śmierci Leslie, ale wiedział, że to tylko fragment tego okropnego snu. Leslie nie mogła umrzeć, było to tak samo trudne do wyobrażenia, jak to, że on sam mógł umrzeć. Jednakże słowa krążyły mu po głowie jak liście podnoszone zimnym wiatrem. Gdyby teraz wstał, poszedł do domu starego Perkinsa i zastukał lekko do drzwi, Leslie otworzyłaby mu, a koło jej nóg plątałby się KT. Taka piękna noc. Mogą przez pola pobiec na wzgórze do strumienia i przeprawić się do Terabithii. Nigdy tam nie byli po ciemku, ale księżyc świecił dostatecznie jasno, żeby mogli trafić do zamku, gdzie Jess opowie jej o dniu spędzonym w Waszyngtonie i przeprosi ją. Głupio zrobił, że nie spytał, czy Leslie też może jechać. On i Leslie i panna Edmund spędziliby cudowny dzień razem, oczywiście inny niż ten, który był, ale równie przyjemny, równie doskonały. Panna Edmunds i Leslie lubiły się bardzo. Fajnie by było, gdyby Leslie z nimi pojechała. Naprawdę bardzo cię przepraszam, Leslie. Zdjął kurtkę i trampki i wsunął się pod koc. Głupio, że nie pomyślałem o tobie. Nic nie szkodzi, powie Leslie. Byłam w Waszyngtonie setki razy. A widziałaś polowanie na bawoły? Tak się złoży, że będzie to jedyna rzecz, której Leslie nie widziała, więc opowie jej dokładnie, opisując miniaturowe zwierzęta pędzone na śmierć. Nagle zrobiło mu się zimno w żołądku. Chyba w związku z bawołami, ze spadaniem w przepaść, ze śmiercią. Z tym, co sprawiło, że zapomniał rano spytać, czy Leslie może z nimi pojechać.
Powiem ci coś dziwnego. Co? Dziś rano bałem się pójść do Terabithii. To zimno z żołądka groziło przejściem w inne części ciała. Obrócił się i położył na brzuchu. Może lepiej nie myśleć o Leslie, akurat teraz? Zobaczy się z nią z samego rana i wszystko wytłumaczy. Wszystko będzie łatwiejsze przy dziennym świetle, kiedy otrząśnie się z tego strasznego snu, którego nie pamięta. Zaczął myśleć o wycieczce do Waszyngtonu, przypominając sobie szczegóły obrazów i rzeźb, głos panny Edmunds, swoje pytania i jej odpowiedzi. Czasem po głowie błąkało mu się poczucie spadania, ale odpychał je kolejnym obrazem lub dźwiękiem kolejnej rozmowy. Jutro musi o tym wszystkim opowiedzieć Leslie. Następną rzeczą, z której zdał sobie sprawę, było świecące przez okno słońce. Na łóżku sióstr leżała tylko zmięta pościel, a z kuchni słychać było krzątaninę i ciche rozmowy. O Boże, biedna panna Bessie! Zupełnie o niej zapomniał wczoraj wieczorem, a teraz chyba jest strasznie późno. Wymacał na podłodze trampki i wsunął w nie stopy, nie zawiązując sznurowadeł. Matka obrzuciła go szybkim spojrzeniem znad kuchenki. Na twarzy miała wypisane pytanie, jednak kiwnęła tylko głową. Uczucie zimna znów wracało. Zapomniałem o pannie Bessie. Tata poszedł ją wydoić. Wczoraj wieczorem też zapomniałem. Matka znów kiwnęła głową. Tata zrobił to za ciebie, powiedziała bez wyrzutu. Zjesz śniadanie? Pewnie dlatego miał takie dziwne uczucie w żołądku. Nic nie jadł od wczoraj. Ostatnia rzecz to były lody, które panna Edmunds kupiła w drodze powrotnej w Millsburgu. Brenda i Eli gapiły się na niego zza stołu. Małe oderwały wzrok od telewizora, spojrzały na niego i szybko odwróciły się z powrotem. Usiadł na taborecie. Matka postawiła przed nim talerz naleśników. Nie pamięta, kiedy ostatni raz smażyła naleśniki. Polał je słodkim syropem owocowym i zabrał się do jedzenia. Nic cię to nie obeszło, co? Brenda przyglądała mu się przez stół. Spojrzał na nią zaskoczony z pełnymi ustami. Gdyby Jimmy Dix umarł, nie byłabym w stanie nic przełknąć. Zimno zebrało się w żołądku i w końcu wybuchło. Zamknij buzię, Brendo. Matka podeszła do stołu, potrząsając groźnie łopatką do naleśników. No bo, mamo, on tak sobie siedzi i je naleśniki, jakby się nic nie stało, ja to bym się zapłakała na śmierć. Eli spojrzała najpierw na matkę, potem na Brendę. Chłopcy nie płaczą, prawda, mamo?
Ale to nie jest w porządku, że on tak siedzi i je bezmyślnie jak prosie. Mówię ci, Brendo, jeśli nie przestaniesz... Słyszał ich rozmowę, ale były daleko, o wiele dalej niż pamięć o śnie. Jadł, gryzł, przełykał, a kiedy matka nałożyła mu jeszcze 3 naleśniki, zjadł je również. Ojciec wrócił z mlekiem, rozlał je ostrożnie do dzbanków i wstawił do lodówki. Potem umył ręce nad zlewem i poszedł do stołu. Kiedy przechodził obok Jessa, lekko położył mu rękę na ramieniu. Nie miał pretensji o dojenie. Jess podświadomie spostrzegł, jak rodzice spojrzeli na siebie, a potem matka popatrzyła ostro na Brendę i rzuciła okiem na ojca, co oznaczało, że Brenda ma siedzieć cicho, lecz myślał tylko o tym, jakie smaczne były naleśniki. I miał nadzieję, że jeszcze coś dostanie. Wiedział wprawdzie, że nie należy prosić, jednak był rozczarowany. Pomyślał, że powinien wstać od stołu, lecz nie bardzo wiedział, dokąd ma iść i co ma teraz robić. Matka i ja wybieramy się do sąsiadów, żeby złożyć im wyrazy współczucia. Ojciec chrząknął. Uważam, że ty też powinieneś pójść tam z nami. Znów przerwał. W gruncie rzeczy tylko ty dobrze znałeś tę dziewczynkę. Jess starał się zrozumieć, co ojciec mówi, ale nie był w stanie. Jaką dziewczynkę? Wymamrotał, wiedząc, że nie powinien o to pytać. Brenda i Eli głośno westchnęły. Ojciec oparł się o stół i położył swoją dużą dłoń na dłoni Jessa. Rzucił żonie szybkie, zmartwione spojrzenie, jednakże matka nic nie powiedziała, tylko stała z oczami pełnymi bólu. Twoja przyjaciółka Leslie nie żyje, Jess. Musisz to zrozumieć. Jess wysunął rękę spod dłoni ojca i wstał od stołu. Wiem, że to nie jest proste, słyszał głos ojca, kiedy szedł na górę. Po chwili wrócił w kurtce. Jesteś gotów? Ojciec szybko się podniósł. Matka zdjęła fartuch i przygładziła włosy. Mabel wstała z dywanu. Ja też chcę iść z wami, powiedziała z naciskiem. Nigdy jeszcze nie widziałam umarłej osoby. Nie. Mabel usiadła z powrotem, jakby smagnięta głosem matki. Nie wiemy nawet, gdzie wystawiono trumnę, Mabel, powiedział łagodniej ojciec.